Chem strike available. Enemy SATCOM spotted. Chem strike available.
Kem! Securing Bravo.
S A. Friendly chem, friendly chem strike incoming. Agility.
Cześć, witam was w kolejnym filmiku z Call of Duty Ghosts i dzisiaj mamy naprawdę dużo tematów do omówienia, także zaczynajmy. E, witam wszystkich, ja jestem Maniak, nie muszę się chyba przedstawiać. E, no w sumie troszkę było to głupio, jestem na własnym kanale, ale nieważne. E, dobra, na początek klasa do kemów. E, wcześniej wam jej nie pokazywałem, dlatego że w sumie nie wiem dlaczego, zapomniałem, e, bo dlatego, że kilka miesięcy temu już stworzyłem, trzy dokładnie chyba miesiące temu, stworzyłem inną klasę i według mnie jest to najlepsza klasa do zdobywania kemów w tej grze. Oczywiście to jest tylko moje zdanie, tak jak muszę tutaj to powiedzieć, bo ktoś może, ja mam taką, może powiedzieć, że ja mam taką klasę i mi się lepiej gra. Wiadomo, bo każdemu może się inaczej grać z inną klasą, ale dla mnie to jest najlepsza klasa. Pokazuję wam, ja, wam ją, dlatego że e, możecie, no nie wiem, nie wiedzieć na przykład, jak stworzyć klasę taką. No i tutaj macie odpowiedź, właśnie taką klasę możecie stworzyć, żeby e, chcąc nabijać kemy, yy, wiedzieć, że ta klasa jest, no, daje wam solidne podstawy do tego. E, dobra, także tutaj masz tę klasę. Kolejna rzecz. E, ten gameplay na sam koniec, on jest długi dość, e, bo był długi mecz. Na sam koniec Avermedia znowu zacznie o sobie dawać znaki e, i będziecie widzieć niestety e, spadek wydajności, tak? E, I dokładnie, dokładnie dzięki temu też pokażę wam, jak, o co chodzi z tą Avermedią i gdzie jest, gdzie jest ten ból. E, no ale niestety, wybaczcie mi za to, nie przewidziałem, że ten mecz będzie trwał aż około dwanaście minut. E, I Yy, no tak wyszło, że po prostu po tych dziesięciu minutach ta Avermedia jakby zwalnia, tak? To jest dla mnie całkowicie nielogiczne i bez sensu. No ale no jakoś tak jest i ja jakoś nie wiem, albo to jest kwestia karty, albo monitora, albo kabla. Coś musi być z tym, dlatego że to jest nowa Avermedia, została wymieniona i ten, ten problem jest jakby, no jest cały czas ten sam, więc no niestety nie, nie naprawiono tego. Znaczy to widocznie to jest coś po mojej stronie, tak? Chociaż no nie mam zielonego pojęcia, co to może być, no ale trzeba będzie tutaj coś pokombinować, ale nie o tym. E, ogólnie gameplay według mnie da się oglądać nawet z tymi zacinkami. E, wiadomo, nie jest on wtedy zbyt przyjemny dla oka, aż tak jakby był bez tego, no ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. E, kem wbijany z Remingtona bez dodatków, dlatego że nabijałem ten czerwony kamuflaż, żeby sobie dobić złoto tego Remingtona. Okej. E, O czym chciałem się powiedzieć? Tak nakrę-, nakręciłem pierwszy zgon, jeszcze tutaj powiem o gameplayu, bo to jest, y, no właściwie jedyny, drugi zgon, y, ostatni, no jest po prostu z mojej głupoty i, y, to był właśnie symbol tego, że się nie gra w jakąś grę długo mm, i nie wie się, co dokładnie powinno się robić i to był mój taki błąd i tutaj byłoby do jednego, a było do dwóch, co jest troszkę smutne, bo wiadomo, że do jednego zawsze jest fajniej. No ale nie narzekam, bo i tak to po długiej przerwie gameplay był także. Okej, pierwsza rzecz. Wyszedł patch do Call of Duty Ghosts jakiś, jakiś tydzień temu. I właśnie to zmotywowało mnie do tego, żeby włączyć tą grę w ogóle <laughs> i zagrać cokolwiek w niej. I zmieniłem opcję na takie, jakie grałem kiedyś. No i powiem, że grało się nawet. Nawet, nawet. Nie było tragedii ogólnie. Ehm, to co prawda nie było idealnie, tak? E, ale nadal, ale już coś się dało ugrać i tak jak napisali w informacjach na temat patcha, e, w patch notesach, że została zmieniona optymalizacja i faktycznie troszkę się polepszyło, e, co oczywiście na plus. Poza tym, e, podobno, tak jest przynajmniej w patch notesie, zmieniono, e, wariacje spawnów, tak to jest na-, nazwane, e, czyli to, co, to o czym, o czym pisało Infinity Ward, czyli będą się starali jednak zmienić te spawny, dlatego że w tej grze są one niebotycznie źle zrobione. E, I to już wiemy od premiery właściwie, a patch, mamy luty, patch wyszedł w styczniu, pod koniec. E, także no jak widać Infinity Ward bardzo się przejmuje tym, co gracze sądzą. E, no i niestety, e, porównując jakby E A do Infinity Ward, właściwie E A do Activision, o, to oboje, obie te firmy są tak samo pazerne na pieniądze, e, jednak E A, e, przynajmniej DICE, słucha graczy, co na przykład, y, widzimy dzięki temu, że mamy taki miesiąc luty i to jest miesiąc, e, dedykowany graczom w grze Battlefield, gdzie możemy dost-, gdzie za samo logowanie dostajemy tam jakieś pakiety, wiecie, te u-, uzbrojenia. E, gracze premium dostają jeszcze jakieś tam bonusy, ogólnie no, a, podwójny, podwójny exp jest chyba coś takiego. Jednak to świadczy o tym, że gracze nie są sami dla siebie, tylko ktoś, e, nad nimi czuwa i ogółem to, że gracze mówią coś, no to to jest potem jakby w grze, e, widoczne, tak? No już nie mówię, nie mówię o takiej grze jak Counter-Strike, gdzie wszystko, co gracze mówią, jest przenoszone na, na grę i na mapy, no bo to jest gra typowo pod pecety. E, I ona, i tam po prostu Valve, e, dba o to, żeby społeczność była i graczy w C S jest coraz więcej, co cieszy. E, okej, kolejna rzecz. Wyszedł, e, patch do Battlefielda czwartego. E, I wprowadzono coś, co się nazywa Mantle. Co to jest Mantle? To jest biblioteka graficzna, obsługująca grafikę, tak przynajmniej mi się to wydaje. E, to jest to samo co DirectX e, dziesięć czy tam jedenaście. E, to są biblioteki systemowe, dzięki którym gra rozumie się z komputerem. Dzięki tym bibliotekom gra może porozumiewać się z kompu-, dzięki tym bibliotekom gra może porozumiewać się, porozumieć się, Boże, z komputerem. E, I o co tu chodzi? A M D stworzyło swój własny autorski system tych bibliotek, e, o nazwie Mantle. I dzięki temu Mantle, tak wiem, tu w ogóle ak-, akcent angielski jest świetny w tym słowie, bo fajnie można to wypowiedzieć, Mantle, Mantle. E, Mamy wedle A M D przed jeszcze wyjściem nowych sterowników czternaście jeden dla A M D. Jeżeli ktoś jeszcze nie ma, to są bety oczywiście, bo trzynaście i dwa są najnowsze oficjalne dla A M D, a czternaście jeden to są bety. E, I w tych właśnie sterownikach czternaście jeden są już te nowe biblioteki Mantle. I jeżeli ktoś ma, ktoś z Was ma kartę A M D i gra w Battlefielda czwartego, to polecam ściągnąć te sterowniki. Wedle A M D i wedle tam testów robionych, co według mnie też jest bez sensu, na jednych z najlepszych kart od A M D, e, wydajność była około trzydzieści czterdzieści klatek większa. Generalnie nie chciało mi się w to wierzyć, że to jest w ogóle możliwe. E, póki dzisiaj nie włączyłem B F A na tym, no, na tych nowych bibliotekach i muszę wam powiedzieć, że, e, to jest szokujące. To jest po prostu szokujące, że na mojej karcie, tak, na tym H D siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt, gdzie te Call of Duty ledwo co działa dosłownie, bo tutaj widzicie, to jest, grafik, to jest grafika na low, cienie wyłączone, nic tu nie ma. Poza tym, że rozdzielczość tekstury jest na wysokie, e, dlatego żeby widzieć, e, camo i żeby ostrość była dość dobra, to tu nic nie jest włączone. I ta gra wygląda na ten moment jak gówno, e, u mnie na komputerze i działa ledwo co. Dopiero, dopiero dzięki takim ustawieniom mam jakąś płynność. W wypadku Mantle, kiedy dzisiaj to włączyłem, na początku w ogóle nie wiedziałem, że to włączyłem, od tego zacznijmy. Dopiero potem to włączyłem. E, znaczy nie włączyłem tego, a już mi się wydawało, że jest płynnie, co już w ogóle jest śmieszne, bo to oznacza, że optymalizacja nawet bez Mantle została ulepszona. E, jednak potem jak włączyłem tą opcję, bo to trzeba w opcjach graficznych włączyć to, e, Mantle, e, G P U czy coś takiego, e, dopiero <laughs> poczułem, z czym mam do czynienia i to jest po prostu niesamowite, że, e, grając na medium, e, zawsze B F A, to było dość płynnie. Mm, dla mnie to było optymalnie, to było tak pięćdziesiąt klatek ze spadkami. Eee, uzyskałem grając na mapie o brzasku, którą wam nawet wrzucę. Zobaczcie tutaj. Widzieliście, ten typek se stał. <laughs> What the fuck? E, grając na mapie o brzasku, e, uzyskałem na high, powtarzam, na high, i to nie jest nowa karta od A M D jakaś, to jest staroć, już półtora roku będzie miał. To jest H D siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt, jeden z najgorszych modeli od Gigabyte'a, e, jakie wyszły, bo cała pierwsza partia tych modeli była wadliwa, ja też taki miałem. Ci, co oglądają mnie dłużej, wiedzą, że musiałem wymieniać tą kartę w wakacje. E, odpala B F A przy procesorze i siedem trzy trzydzieści taktowanym, oczywiście kręconym z dwa sześć i przy osiem giga ramu na mapie o brzasku, czyli jednej z najbardziej wymagających mapek, nie, nie ma mniej niż czterdzieści klatek na sekundę. Dla mnie to jest rewelacja, dlatego że wcześniej dla mnie takie osiągnięcie czegoś takiego w B F-ie było po prostu niemożliwe. Eee, I to jest niesamowite, jak można poprzez zmianę softu, samego softu, yy, dać graczom niesamowitą wydajność. Yy, na ten moment, jak wiecie, ja się w ogóle przymierzam do zmiany karty, no wiem, że ja to mówię co właściwie co filmik, no ale tak właściwie cały czas jest, nie mam na to funduszy, jednak na ten moment yy, to, czy kupię Nvidia czy A M D, no stoi pod znakiem no, wielkiego zapytania. Dlatego, że właściwie yy, nie opłaca mi się w tym momencie kupować Nvidia, co jest dziwne. Pod, z drugiej strony ja wolałbym kupić Nvidia, bo nie lubię A M D.
E, o ile w procesorze, jeżeli chodzi o procesor, to sprawa jest prosta. Wygrywa zawsze Intel. E, do tej pory w kartach graficznych wygrywał zawsze, wygrywała zawsze Nvidia. E, no to w tym momencie troszkę się to, jakby sytuacja się zmienia na stronę e, A T I. E, A M D, co ja gadam, A M D. E, I tu jest kolejna właśnie rzecz do dyskusji, bo widzicie, e, to ma swój plus, bo jeżeli są gry takie jak Battlefield, gdzie te Mantle występuje, to to jest naprawdę bardzo wydajne i nie potrzebujemy do, y, jakiejś nie wiadomo jak drogiej karty, żeby pograć sobie y, nawet w wysokiej jakości bardzo płynnie. To jest genialne. Jeśli jednak Mantle nie będzie występował w dużej ilości gier, no to zaczną się kłopoty, dlatego że nie każda gra będzie wspierać Mantle i nie w każdej grze będziemy mieli tą wydajność, jaką chcemy. E, wiadomo, e, wpadłem na taki pomysł, żeby po prostu te osoby, której zależy na, na bardzo wysokiej wydajności, że tak bym powiedział ponadprzeciętnej, zobaczcie tego typa, lol, mm, to jednak chyba trzeba się będzie wykosztować na po prostu lepszą kartę od A M D, żeby w tych grach od, z Mantle mieć tą wydajność jeszcze wyższą, a w tych grach bez mieć taką, jaką daje nam Nvidia, w, jakby w modelu tym samym, co kupimy od A M D. E, cóż, no według mnie to jest takie rozwiązanie, ale fakt faktem jest, że to, co robi w tym momencie A M D, to jest genialne, bo e, niszczy jakby wszystko to, co zrobiło Nvidia, to, co zrobiła Nvidia. Wiadomo, że Nvidia cały czas będzie lepsza od, od A M D, jednak to wprowadzenie tych bibliotek Mantle e, daje, daje taką konkurencję Nvidia w tym momencie, e, że no to jest po prostu niesamowite i mi się to bardzo podoba. E, nie lubię A M D, ale nie, ale nie powiem, ten Mantle to jest po prostu genialny pomysł. I ten, kto to wymyślił, to gratuluję mu, dlatego że dzięki temu A M D może jeszcze rywalizować z Nvidią. E, a tak to no niezbyt mogło gdzie, no bo właściwie karty tylko do sześciuset złotych są lepsze od A M D, a gracze no nie powinni mieć takich kart, no bo to są złomy zazwyczaj. <laughs> E, moja karta też, też kosztuje na ten moment nowa sześćset złotych, no i to jest złom, no nie ma co się oszukiwać. Ale zobaczcie, w B F-ie działa świetnie. Oczywiście wrzucę oddzielny filmik z Mantlem, z Mantlem, zobaczcie to, widzicie? No to głupota moja, włączyłem Kema i wbiegłem sobie gdzieś tam. Wiedziałem, że tam się będą spawnić przy fladze, to a, włączę Kema. No i oczywiście zginąłem przez to. E, także, no niestety, tutaj mój błąd, olbrzymi. E, no i cóż, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o Mantle. Jeżeli macie sterowniki, jeżeli macie A M D, to ściągnijcie sobie te sterowniki, włączcie B F A, ustawcie w grafice Mantle i napiszcie, co o tym sądzicie, bo według mnie to jest no rewolucja, jeśli, jeśli chodzi o, w ogóle o gaming e, i o sprzęt, i o karty graficzne. E, a ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobał filmik. Wybaczcie za to, tutaj jest już, wiecie, ten gameplay jest mniej płynny niż był. Tutaj to widać na przykład. E, no i głupi zgon, wiem, ale no cóż, nieograny jestem i na razie, na razie nie zamierzam się ogrywać w tego Call of Duty, bo no wybaczcie, ale B F mnie tak ciągnie yy, z tą płynnością i z tą grafiką, że to, to jest szok po prostu dla mnie. Yy, jeszcze raz dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Yy, no i cześć.
Nice work, team. Well done.